Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wrócimy sobie do dalekiej przyszłości i otworzymy tą oto dużą puszkę kolekcjonera z kolekcji Panini Euro dwa tysiące szesnaście Francja. Jak widzicie, jeszcze jest zafoliowana. Minęło już, teraz mamy dwa tysiące dwudziesty piąty. Mistrzostwa były w połowie roku, więc gdzieś osiem i pół roku, kiedy ta kolekcja się pojawiła, może nawet dziewięć, bo wcześniej oczywiście kolekcja wychodziła nie w momencie mistrzostw, więc dziewięć lat, kiedy ta kolekcja pojawiła się na rynku. I kogo mamy tutaj na limitkach? Zawsze jest Cristiano Ronaldo Shiny, zawsze jest Robert Lewandowski Hero i Classic limitka jest różna. Tym razem Kevin De Bruyne z Belgii, czyli mamy Belgię, Polskę i Portugalię. dziesięć saszetek powinno być w środku. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wszystko się zgadza. Także otwieramy i zobaczymy, kto zwycięży w tym pojedynku limitek. Kibicujemy naszej reprezentacji. A wpada logo Włoch jako pierwsza karta. Następnie Sydorczuk, Ukraina. To jest karta One to Watch chyba, tak. Następnie Francja, Kościelny i Belgia, Lukaku. Pierwszy punkcik dla Belgów i Kevina De Bruyne. Gluszakow, Rosja i Polska, Kamil Grosicki, czyli również mamy pierwszy punkcik. Robert Almer z Austrii, to jest goalstopper. Eder, Włochy. Torie, Rumunia. Ricardo Rodriguez, Szwajcaria. Rakicki, Ukraina i Nainggolan, Belgia, czyli mamy drugą kartę dla Belgii. Double Trouble, Ukraina, Krawec i Seleźniow. Z Niemiec Marco Reus, Game Changer. Weiss, Słowacja. Wilshere, Anglia. I jest, a nie, już myślałem, że to Portugalia, bo taki podobny kolor też mają. Walia, Robson Kanu i Lafferty, Irlandia Północna.
Lallana, Anglia. Gunnarsson, Islandia. Olsson, Szwecja. Maxim, Rumunia. No właśnie, i jest Portugalia. João Moutinho. Pierwszy punkcik i Chiriches, Rumunia, Defensive Rock. Piąta saszetka, jesteśmy w połowie. I popatrzcie, kto wpada. Cristiano Ronaldo. I tu jeszcze jakiś farfocelek. Kapitan Top Joueur Cristiano Ronaldo. Irlandia Północna, Making History. Kaderabek, Czechy. Modric, Chorwacja. Jest Polska, Maciej Rybus. Czyli identycznie jest wszędzie po dwie karty. I Ozbajarakli, Turcja. Czyli do przerwy remisik identyczny. Wszyscy mają po dwa punkciki. Lecimy dalej. Götze, Niemcy. Fuchs, Austria. Balaj, Albania. Coleman, Irlandia. Xhaka, Szwajcaria i Hakan Çalhanoğlu z Turcji, Inventivenes. No i wpada logo Belgów, czyli teraz Belgia na prowadzeniu. Kokorin, Rosja, Game Changer. Kombarow, Rosja, Evra, Francja, Rotan, Ukraina i Shirokow, Rosja. Tyle Rosjanów wpadło. Tutaj jeszcze był Kokorin, trzy karty z Rosji. Milner, Anglia, Szalaj, Węgry, Janko, Austria, Scher, Szwajcaria, Irlandia Północna, Passion and Pride i jest Polska, Grzesiu Krychowiak, Want to Watch, czyli ex aequo z Belgią prowadzimy. Dwie saszetki do końca zostały. Co się tutaj jeszcze zmieni? Joe Hart, goalstopper, Anglia. Hiszpania, Double Trouble, David Silva, Cazorla. Hallfredsson, Islandia. Priszkin, Węgry. Keseru, Rumunia i Church, Walia. Ostatnia saszetka. Czy ona tutaj zdecyduje o zwycięstwie, albo będzie znowu totalny remis, jeżeli wpadnie karta z Portugalii.
Dragowicz, Austria. David Silva, Hiszpania. Ward, Irlandia. Granqvist, Szwecja. No i niestety karta dla Belgów. Nainggolan ponownie. Ale Polska, Robert Lewandowski w ostatnim tutaj podejściu. Ostatnia karta, Game Changer, Robert Lewandowski. No jakby tej karty nie było, to mamy zwycięstwo. A tak ex aequo z Belgią wygrywamy tutaj ten pojedynek. No zdecydowanie Portugalia odstaje. Tylko dwie karty, a my z Belgami po cztery. Także wygraliśmy ex aequo z Belgią. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli tak, łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!